Witam już w trzecim odcinku serii na moim kanale. Dzisiaj to będzie jeden z takich normalniejszych odcinków, bo 23, 24, 25 będzie specjalnego. Więcej trzeba 1 grudnia takie dalsze plany w kanale. Tak, i tak mówiłem tych przecieki, że będzie coś specjalnego od 23 do 24. Będzie tak, bo nie chcę mi się nagrywać niedzielę filmu, bo mi po prostu nie chce. Nie ma, film w sobotę nie było, bo mi zdjęli YouTube w całym kraju i mi po prostu nie chciało tego wstawiać, już drugie nagrywać tylną dupą, więc zamiast tego właśnie macie film też w piątek Wigilię. No, ale większość premier będzie powiedzianych i w czwartkowym odcinku, czyli jak to nagrało, czyli jutro w piątek, bo dzisiaj czwartek nagrałem to. Muszę nagrać 4 filmy na zabawę z tylną dupą. Mam nadzieję, że YouTube mi film nie zdejmie. Nasz kochana korporacja YouTube. Dzisiaj komentujemy trzeci odcinek Mistrzowie Spinjitzu. Zaczynajmy. Bo nawet jakiś wstęp, ale że ja za tym film nie zdejmę i to jakieś androidowe coś tam jest, wow. No dobra, jakiś tam jakiś, jak każdy z Ninjago ma inny motyw wejścia. Mam nadzieję, że nie będzie mi zdejmie zaprawa to taka muzyka.
Poziom 13.
No to mam, jak ja komentowałem, będzie pytanie, poziom 13 będzie, tak jak będzie się nazywało się. Jaki komentarz, nie wiem jaki tam. Bo to ja powiedziałem wam, właśnie w karcie macie drugi odcinek serii Ninjago. Tak jak mówiłem, że Ninjago po prostu ma takie są przerywane w takie części, jak są dalsze. Nie taka farma domu, że zaczyna się i kończy. Po prostu się ciągnie cała drogę przez 16 odcinków, aż 16 odcinków jest. Sorry, że się pisałem, który wyje u góry. Mam do uwagi, bo zaczynajmy.
A teraz w wiadomościach Ninjago czas na raport specjalny. Grapokalipsa! Wspaniałe imperium. Miasto zostało opanowane przez coś bardziej złowrogiego niż tylko szaleństwo gry wideo. Otrzymujemy raporty z opisami tajemniczych zaginięć graczy osiągających 13. poziom. Gdzie znikają gracze? Kto ich porywa?
Wchodzą do automatu, bo w pierwszym odcinku, jak wy oglądaliście, jak już oglądał, to był, bo do JJ grał, no jeszcze do poziomu, do świata tej gry.
A co najważniejsze, czy zdobędę nagrodę Peabody za ten miażdżący reportaż? Zostańcie z nami!
Zaraz, zaraz, co ty wyprawiasz? Nie możesz tego zabrać! Przez 2 dni zarobiłem na tej grze więcej niż przez ostatnie 2 miesiące!
To niebezpieczny przedmiot.
No weź, nie przesadzaj! To tylko gra!
No, tutaj właśnie pokazanie wszystkich złoczyńców, wszystkich złych charakterów.
Witam z powrotem, mechaniku. <laughs> Twoja cela czekała na ciebie.
Czujesz to? Dzisiaj w powietrzu wisi zmiana.
To tylko przeciąg.
Wkrótce znowu będę na szczycie.
<laughs> Tak, ale chyba piętrowego łóżka.
A?
Co? Coś się popsuło w systemie
No coś się właśnie zjebało w scenie.
bezpieczeństwa.
Unagami potrzebuje waszej pomocy. Czy będziecie mu służyć?
Tak! Tym razem będę ostrożniejszy. Nie rozczaruję cię.
Jeśli ponownie zawiedziesz Unagami, gra będzie skończona.
O nie! Uciekajmy stąd!
No powiem, że była zajebista ochrona, jeżeli że to zhakuje kamery i może wypuścić więźniów. Super, naprawdę, super, super.
Nareszcie jesteśmy wolni! Kapitanie Soto, Ultraviolet, wy wszyscy, chodźcie ze mną, pracujcie dla Unagami, a dostaniecie sowite wynagrodzenie. Wszyscy? Ech, ty nie, Fujidow.
Mam nadzieję, że Cyrus Borg rozwiązał zagadkę gry, którą zabraliśmy mechanikowi.
Witam na setnym piętrze.
Jezu, kto może zrobić budynek, wyobraź gdzieś w Polsce, nie mówię o Dubaju, gdzieś w Polsce jest taki 100-piętrowy budynek, napisz w komentarzu. Chyba w Dubaju taki jest, ale mogę się mylić, chyba w Dubaju jest setny jakiś poziom, nie wiem.
A, ninja! Wasza gra zajęła mi mnóstwo czasu.
Czy coś odkryłeś?
Nowe pokłady uznania dla jej twórcy Miltona Dyera.
Stworzył też całkiem imponujący system bezpieczeństwa na swojej wyspie.
Co? Bardziej imponujący niż mój?
A masz robopsy? Bo on miał całą gromadkę.
Przeprowadziłem diagnostykę automatu i byłem zaskoczony niezwykle złożoną strukturą tej gry. Prześcignęła nawet mój nieszczęsny Digiverse. Wewnątrz gry istnieje wirtualny świat składający się z wielu różnych stref.
Czyli Jay jest w jednej z tych stref.
No i nie tylko Jay. Licznik graczy wyszedł poza skalę. Ponad 800 graczy jest obecnie uwięzionych
Bo ja pierdolę, 800, 800. Wow. Taka szkoła ma, szkoła taka ma, tyle ma. Ma czy nawet nie 800. Napiszcie w komentarzu, czy jakaś wasza szkoła ma chociaż 800 uczniów. To ciekawe bardzo. To tak nie będzie w komentarzu, ale no, po prostu mówię, żeby przedłużyć czas.
wewnątrz gry.
Wszyscy ci, którym udało się dotrzeć do 13 poziomu.
Świat wspaniałego imperium jest kontrolowany przez Unagami.
A Unagami to Milton Dyer.
Co oznacza, że są dwa sposoby rozwiązania problemu. Odnaleźć i powstrzymać prawdziwego Dyera lub wejść do świata gry, tak jak zrobił to Jay, i powstrzymać jego awatara Unagami.
Powinniśmy się rozdzielić i wypróbować obie metody.
Obawiam się, że Zane i Pixel nie mogą wejść do gry. Kod wspaniałego imperium jest skomplikowany i mógłby nadpisać wasze oprogramowanie.
Lubię moje zera i jedynki w kolejności, w jakiej są. Dziękuję.
W takim razie zostaniemy
No chyba ta jest to, oni kiedy zostali parą, kiedy ona z nim, z Zainem zostali parą, bo tutaj napisane.
tutaj i wytropimy Dyera.
A ja dojdę do poziomu 13 i otworzę automat bardzo szeroko.
Jedyny oryginalny automat do gry jest gdzieś w tym budynku. Przeszukamy każde piętro, dopóki go nie znajdziemy.
O Boże, tam będą teraz wchodzić tam ja pierdzielę, nie no, nie wierzę.
Teraz pewnie żałujesz, że nie ma tu Fujito. On by tam po prostu poleciał.
Jak mechanik wydostał się z kryptarium? A z nim kapitan Soto i Ultraviolet.
Musieli jakoś uciec z więzienia, ale dlaczego przyszli tutaj? Odcięcie.
Wchodzi misja zdobycie automatu. Wiem jak będzie podtytuł. Jak mi się uda, wiem jak będzie podtytuł.
Zakłady Borga proszą o natychmiastowe opuszczenie terenu. W przeciwnym razie pożałujecie.
Idziemy schodami!
Musimy ich odeprzeć.
Nie, czekaj! Uruchomiłem mechanizmy obronne budynku. Zaatakują każdy ruchomy obiekt, łącznie z wami, jeśli tam pójdziecie.
Jesteśmy ninja. Nie możemy zrezygnować z walki.
Walczcie z przeciwnikami w grze. Musicie osiągnąć 13. poziom, zanim dotrą tu wasi prawdziwi wrogowie.
Jak ci idzie?
Ach, gorzej niż myślałem, ale już prawie spersonalizowałem swojego awatara.
Co?
On jeszcze nie wybrał awatara, tak? Brawo on. No, on wybierał, na razie wybierał awatara.
Jeszcze nawet nie zacząłeś gry?
Wygrywa się pewnością siebie. Dobry wygląd ma znaczenie.
Sprawdzimy, czyj system bezpieczeństwa jest lepszy. Robopsy. <laughs> Robopsy są dla amatorów.
No to już miał będzie to podtekst.
To wszystko, na co cię stać, Borg! Ta armia zawalek ci nie wystarczy!
Uważajcie, niewidzialne lasery!
Puśćmy przodem najmniej ważnych rekrutów!
Suponuję, że przydałby się nam Fujidaf. Czy ktoś ma do niego numer? Raczej nie zajmuje się w tej chwili niczym ważnym.
Jedno dla ciebie i jedno dla ciebie. I tak, jedno
No, powiem wam, że to jest bardzo zajebisty zajęcie. Karmienie w gołębi. Bardzo ambitne i racjonalne. Irracjonalne postępowanie. Bardzo, bardzo.
Te drony wiedzą, gdzie zainstalowane są lasery.
Jak jeban, on widzi swoim okiem swoim okiem, kurwa, jakie są lasery. Jebaniutki.
Zamurowane przejście! Nie możemy iść dalej!
Ech, do czorta! Niezła próba! Lura stan!
Normalnie to jest misja zdobyć oryginalny automat do gier XD.
O, trzeba było kupić te robopsy.
Setne piętro! Mówiłem, że znów będę na szczycie.
Jestem tak blisko!
Tak? To tak jak oni!
<laughs> Niech mnie dunder świśnie! Zrobiliście tu kałużę! <laughs>
Lloyd! Czas na środki ostrożności!
Kopniak! Piorunująca pięść! Maksymalne zniszczenie!
Tyle starań tylko po to, by zagrać w grę wideo? Dlaczego pracujesz dla Unagami?
Bo chcę, bo jakby nie pracował, to po prostu nie było sezonu 12.
Bo rozpoczął grę, którą jest nowa rewolucja. A ja będę drugim graczem walczącym u jego boku.
Hej, udało się! 13 poziom!
To świetnie, ale jestem trochę zajęta!
Czy chcesz wejść do wspaniałego imperium?
Ninja! Wchodzimy!
Oby Jayowi nic się nie stało, ty głupia gro!
Dalej, Lloyd!
Biegnij! Powodzenia w szukaniu Unagami!
Powodzenia w szukaniu Dajera.
No, normalnie będzie wejście do automatu.
Szybko na dach! Mój prywatny helikopter już czeka!
Niech uciekają! Nie dla nich tu przyszliśmy. Ale dlatego Unagami byłby dumny. Jak to możliwe?
No jak coś ci nie wyszło, jak mi przyjdzie.
Boję się szkód, które spowoduje mechanik, będąc w posiadaniu oryginalnej gry.
Ja się nie boję. Nie będą w stanie nic zrobić bez tego. Wyjąłem ją po tym, jak Cole wszedł do środka.
Płyta główna automatu.
No to nie jest to Imperium. Ale zakończyliśmy już trzeci odcinek serii Ninjago. Jestem się ciekawi, czy uda im się odnaleźć Jaya. Dowiecie pewnie pod koniec tego sezonu, pewnie pod koniec tej serii pewnie. Tak. No nadzieję, że to film zajmie. Premiera w poniedziałek, czyli 20 grudnia, to jest, zostało nam bardzo mało, zostało nam około, uwaga, zostało nam tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zostało 6 filmów w tym roku. 6 ostatnich filmów w tym roku. 6 ostatnich filmów w tym roku. 6. No to pewnie ta seria będzie dużo, około do marca około będzie. Mam nadzieję, że wam się seria spodoba, że odcinek się spodobał. Strzelajcie łapeczkę w górę, subskrypcję i wyczekujcie specjalnych odcinków 23, 26. Zapamiętajcie sobie, że od 23 do 25 będzie coś specjalnego. Jak się wam film spodobał, to dajcie łapeczkę w górę, subskrypcję, no i co? Do usłyszenia.